Hej, witam was w jedenastym odcinku vlogu dwa tysiące dwudziestego szóstego Ferie. No idziemy znowu jak wczoraj na śniadanko. Więc schodzimy po schodach, znowu tam wiecie. No dzisiaj mieliśmy tak ładnie przygotowane, a teraz jedziemy, uwaga, wczoraj wam mówiłam, na narty. Na początku będę miał jazdę z instruktorem, a potem samemu. Yy, więc jedziemy, zaraz będzie dom, piękne góry, zobaczycie, jak tutaj na Słowacji wszystko pięknie widać. Jedziemy, jedziemy. Tutaj też zaraz, o, proszę bardzo. Proszę bardzo. Oto góry. No a ja tutaj miałem na początku lekcję z instruktorem, pierwszą godzinkę, ale drugą godzinkę już tutaj, już mnie widzicie samego, jechałem sam. Tutaj podjeżdżam sobie, a tutaj już mnie widzicie, tam przy środeczku jadę. Zaraz się tutaj pojawię. O, ten tutaj pierwszy to jestem ja. I właśnie już witam. Tutaj. A później poszliśmy na obiad. Wziąłem no, oczywiście na słodko, na naleśniki z dżemem, czekoladą i bitą śmietaną. Cukrem pudrem też. Więc pa!